Jan Paweł II, kiedy wybierał się z młodzieżą w góry, miał taki zwyczaj, że szedł na końcu grupy i każdy, kto chciał, mógł do niego dołączyć. Mógł dołączyć, żeby z nim porozmawiać, mógł dołączyć, żeby się z nim pomodlić. I pomyślałam sobie kiedyś, że chciałabym tak samo jak on. To znaczy tak samo wędrować po górach, tak samo poznawać młodych ludzi, tak samo z nimi być, przebywać, im towarzyszyć. I to się udaje. Myślę, że Jan Paweł II zarażał ludzi nie tylko młodych, ale myślę, że każdego, swoją radością. To był człowiek, który potrafił nawet poprzez kichnięcie na jednym ze spotkań we Wrocławiu wywołać uśmiech i aplauz swoich słuchaczy. To był człowiek bardzo autentyczny i ta autentyczność była bardzo widoczna. Była widoczna, myślę, że przede wszystkim w spotkaniach z ludźmi młodymi, które gdzieś bardzo głęboko w moim sercu się odbiły i które gdzieś tam wciąż rezonują. Ta autentyczność uśmiechu, taka radość, która była obecna nie tylko na jego twarzy, już z wiekiem czasu bardzo schorowanej i bardzo cierpiącej, ale przede wszystkim wypływała z jego serca. Mam taki obraz szczególny Jana Pawła II z młodymi ludźmi, którzy otaczają właśnie jego już jako człowieka starego, schorowanego, a jego oczy się śmieją. I myślę, że świętość Jana Pawła II może nieustannie porywać, może nieustannie inspirować, może nieustannie pobudzać do chęci kroczenia jego drogami. Ujmuje mnie w Janie Pawle II nieustanna chęć pielgrzymowania, podążania do drugiego człowieka, do Pana Boga ścieżkami Matki Bożej. To był też taki rys charakterystyczny dla Jana Pawła II i dla mnie też bardzo bliski. Do dzisiaj lubię jeździć do Kalwarii Zebrzydowskiej, tam gdzie on wędrował ze swoim tatą ścieżkami kalwaryjskimi, tam gdzie on po prostu pielgrzymował, tam gdzie uczył się swojej wiary.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.